Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojego najnowszego albumu. Jest to album, który powstał z jednej z nowszych kolekcji, z najnowszych tak naprawdę kolekcji sklepu Craft O'Clock. Kolekcja nazywa się Greenery Charm. Jest przepiękna i jest jedną z nowości na rynku, gdyż posiada piękne złocenia i brokat na niektórych papierach i naprawdę wygląda no cudownie. Album ten jest z okazji ślubu, ale nie do końca, bo państwo młodzi, Anna i Marek, postanowili podziękować swoim rodzicom właśnie w formie albumu, w którym będą wklejone ich zdjęcia z czasów jeszcze dziecięcych, z czasów narzeczeńskich. No myślę, że to jest piękna pamiątka, jeżeli chodzi o, o rodziców. I tak wygląda właśnie jeden z dwóch albumów, które będę wykonywać z tej kolekcji Greenery Charm. Będą oczywiście dwa takie same albumy. Jeden dla rodziców pana młodego, drugi dla rodziców panny młodej. Kolekcje, o których Wam tutaj mówię, wyglądają w ten sposób. To jest kolekcja Greenery Charm. Ja używałam tej dużej kolekcji. Zeszły mi tutaj na pewno dwie całe kolekcje i wspomagałam się jeszcze kilkoma arkuszami z kolekcji I Do. To jest również kolekcja e, najnowsza Craft O'Clock. Ona jest tak jakby dodatkiem do tej kolekcji Greenery Charm. Możemy sobie kupić kolekcję Greenery Charm i dokupić do niej kolekcję I Do, która jest idealnym uzupełnieniem kolekcji Greenery Charm. Ja wykorzystałam również napisy z tej kolekcji, które będą widoczne w tym albumie. Album jest dość dużych rozmiarów. Okładka ma dwadzieścia jeden centymetrów na dwadzieścia jeden centymetrów. Grzbiet albumu to dziewięć centymetrów i w środku mamy sześć kart. Tak się prezentuje e, okładka. Na prośbę mm, osoby zamawiającej jest na niej shaker box z mikrokulkami. Kolory wesela to złoto i zieleń. Mam nadzieję, że jest to widoczne. Tutaj mamy przyklejony papier, a z tyłu moje logo. Tutaj nawet widać, jak pięknie złocony jest ten papier. Zawiązywany na wstążeczkę vintage zieloną oraz narożniki wzmocnione złotem.
Po otwarciu jest kieszeń, głęboka kieszeń na zdjęcia, w środku są maty. Maty są białe oraz takie oklejone papierami skrapowymi. Tutaj chyba będzie widać po prostu, jak pięknie jest ten papier wykończony tym brokatem. Część mat jest właśnie białych, część jest oklejona. Dziurkacz brzegowy, który jest w tym albumie, to dziurkacz Marthy Stewart. A tutaj mamy jeszcze taką małą książeczkę. Można wpisać kilka ciepłych słów, można wkleić mniejsze zdjęcia. Chciałabym Wam pokazać, jak super mm, wygląda ten papier. Mam nadzieję, że jest to widoczne. I tutaj mamy podpis Nasza historia. Pierwsza strona albumu to maty na dwa zdjęcia, dziewięć na trzynaście centymetrów. Można wkleić zdjęcie pani młodej, pana młodego jako dzieci, szczęśliwi razem i w albumie pojawiają się również złote cekiny. To jest klapka na magnes w całości podnoszona do góry. Mata na zdjęcie już wklejona. A tutaj mamy kieszeń. W kieszeni są maty. Dwie na zdjęcia i jedna z możliwością napisania czegoś. Można również wkleić na niej zdjęcie. Na kolejnej stronie zrobiłam kieszeń i tym razem dziurkacz dałam z tej strony po brzegach, a górę zostawiłam prostą, czyli tak troszkę inaczej niż zwykle. I w środku mamy znowu maty. Tak, wykorzystałam również die cutsy, które są do kupienia również do tej kolekcji. Na kolejnej stronie wodospad na zdjęcia. I to wykończenie jest tutaj również tym dziurkaczem brzegowym od Marthy Stewart. Oklejony papierem skrapowym. Po wklejeniu zdjęć będzie się tworzyła fajna ramka. Można wkleić te mniejsze zdjęcia dziewięć na trzynaście, to będzie więcej widoczne papieru skrapowego. Na kolejnej stronie jest taka duża mata na zdjęcia. Tutaj zmieszczą się te największe zdjęcia trzynaście na osiemnaście centymetrów i dodatkowo podkleiłam ją na piankach trzy D i w środku mamy maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście i dziewięć na trzynaście. Przy album pomieści naprawdę dużo zdjęć, ma wiele skrytek, schowków. Zresztą taka była prośba e, pani, która zamówiła ten album, żeby miał właśnie dużo takich rozwiązań.
Tutaj jest belly band z matami, większe, mniejsze zdjęcia, część oklejona, a część pusta. Tutaj zwykła mata na zdjęcie, podpis lubię takie chwile i ten napis też jest niepodklejony do końca, więc po wklejeniu zdjęcia możemy sobie napis wtedy podkleić, żeby wszystko się nam razem fajnie trzymało. I na kolejnej stronie mamy kieszeń. W kieszeni są maty. Jest też tutaj książeczka otwierana do góry. I cała ta strona jest wiązana na kokardkę, na wstążce vintage. Jest też malutki magnes, tak na wszelki wypadek, żeby się to wszystko razem dobrze trzymało. Więc tutaj jest jeszcze dodatkowo mały magnes. I po otwarciu, po otwarciu mamy dwie maty, napis tak jest idealnie i są one podnoszone do góry, a tutaj dodatkowo jest karta na zdjęcia albo na zapiski. Karty są bardzo fajne, bo one są z jednej strony mocniej zdobione, a z drugiej jest arkusz w groszki, więc nawet nie trzeba jej podklejać, bo i z drugiej strony fajnie wygląda. To się zamyka, a tutaj mamy już gotową matę do wklejenia zdjęć. Szybko zawiążę wstążeczkę, żebym później nie zapomniała. Te wstążeczki, e, gnieciuszki fajnie pasowały do tego albumu. Mi się wydaje przynajmniej. Mam nadzieję, że też się Wam będą podobać. Kolejna rozkładówka, podwójna kieszeń, podpis Ty i ja. I w podwójnej kieszeni oczywiście maty na zdjęcia. I wykończenie tym samym niezmiennie dziurkaczem brzegowym od Marthy Stewart. Ja przeważnie w swoich albumach staram się korzystać z jednego dziurkacza, tak żeby wszystko było jedną całością. I kolejna strona jest bardzo prosta, również wiązana na wstążeczkę vintage. Książka na zdjęcia do wklejenia i to są te duże zdjęcia, trzynaście na osiemnaście centymetrów. Możemy sobie wkleić dwa duże zdjęcia w środku, a tutaj przykleić mniejsze zdjęcia, e, zdjęcie, mm, na przykład takie dziesięć na piętnaście. Tutaj jest mata dziesięć na piętnaście, więc można je tutaj wkleić w ten sposób i też będzie pięknie wyglądać, bo się znowu zrobi taka piękna aplikacja dookoła z tymi złoceniami.
Więc jak najbardziej można wykorzystać, a <laughs> jeżeli ktoś chce, aby nie było to aż tak bardzo zasłonięte, no to dziewięć na trzynaście również można sobie tutaj wkleić w każdej możliwej konfiguracji. Także ta książeczka też jest do wykorzystania na froncie. Na kolejnej stronie <laughs> tutaj pomyślałam o zdjęciu pana młodego i jest podpis uroczy, na przykład jakieś zdjęcie z dzieciństwa. I jest to boczna kieszeń, w której są trzy maty na zdjęcia. Korzystałam też z małej kolekcji. Ta jest, ta strona jest na pewno z małej kolekcji, bo kojarzę te piękne rozetki. I one są tutaj brokatowane. Myślę, że tutaj będzie najlepiej to widać. A tutaj już mata z przeznaczeniem na jakieś wspólne zdjęcie i podpis Miłość kwitnie. Ostatnia strona to na pierwszy rzut oka <laughs> może się wydawać, jest to belly band, ale tak nie jest. Jest otwierana, czyli ta część jest zamknięciem, w środku są magnesy. Otwieramy sobie tą część i mamy trzy maty. Każda z nich podnosi się w ten sposób do góry i mamy miejsce na zdjęcia i podpis Pamiętaj. I to wszystko się zamyka. Także taki trochę strona oszukany belly band. Na ostatniej stronie zrobiłam bardzo wąską kieszeń, która jest w przeznaczeniu tylko i wyłącznie na przechowanie tej oto tutaj bardzo skromnej i prostej kartki, którą zrobiłam z myślą o tym, że na pewno młodzi będą chcieli <laughs> napisać kilka ciepłych słów do swoich rodziców i tutaj myślę będzie na to idealne miejsce. A również zdjęcia dziewięć na trzynaście się tutaj zmieszczą, bo kieszonka jest na tyle szeroka, że pomieści takie zdjęcia. Ona tutaj ma jedenaście centymetrów, czyli szerokie na dziewięć, zmieszczą się bez problemu. Tak prezentuje się ten album. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Kolekcja jest piękna, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że album się Wam podoba, że kolekcja się Wam również podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o nim myślicie. Naprawdę bardzo dobrze pracowało z tą kolekcją. Jestem zadowolona z tego, jak album wyszedł. Koniecznie dajcie znać, co o nim myślicie. Czekam niecierpliwie na Wasze opinie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!